Cześć! Rozruch poranny to jeden z najlepszych sposobów na rozpoczęcie dnia. Dlatego w tym filmie pokażę Wam 5 ćwiczeń, którymi w 5 minut rozbudzicie się i rozruszacie całe ciało. Zapraszam! Gotowi? Zaczynamy. Usiądź, ugnij kolana do kąta około 90 stopni i zacznij je przekładać z jednej strony na drugą, starając się położyć za każdym razem oba kolana na podłożu. Utrzymuj wyprostowany tułów, pomagając sobie rękami. Możesz dodać do tego ruchu trochę mocniejszą rotację tułowia. Jeśli chcesz, spróbuj wykonać ćwiczenie bez pomocy rąk lub z odrywaniem stóp od podłoża w trakcie zmian stron. Drugie ćwiczenie to most biodrowy. Połóż się i ustaw stopy bliżej bioder. Unoś biodra, napinając pośladki i utrzymuj napięty brzuch. Rozstaw stóp dopasuj tak, żeby był wygodny dla Ciebie. Możesz dodać do tego ćwiczenia ruchy ramion, sięgając za głowę, dowolnie synchronizując te ruchy z podnoszeniem i opuszczaniem bioder. W kolejnym ćwiczeniu przejdź do pozycji klęku podpartego i zacznij unosić biodra, chowając głowę między ramionami. Staraj się utrzymać proste plecy, łatwiej to zrobić ze zgiętymi kolanami. Z kolejnymi powtórzeniami bardziej prostuj kolana, próbując postawić pięty na podłożu. Nie jest to jednak konieczne.
Do następnego ćwiczenia usiądź ze zgiętymi nogami i podeprzyj się rękami z tyłu. Unoś biodra, napinając pośladki. Dopasuj rozstaw rąk i nóg do siebie. Wypinaj klatkę piersiową w przód i utrzymuj wyprostowany tułów w każdej fazie ćwiczenia. Ostatnie ćwiczenie. Z pozycji siedzącej podwiń nogę pod siebie i kładąc kolano na ziemi oderwij biodra. Druga noga jest ustawiona w przód, kolano i stopa pracują w jednej linii. Zbliż maksymalnie biodra do stopy z przodu, pilnując prostych pleców. Podczas odrywania bioder od ziemi pomagaj sobie ręką. Gotowe. Jeśli chcesz, powtórz całość jeszcze raz. Dzięki za udział i do zobaczenia.